By zrobili, żeby zapewnić nam, Polakom, bezpieczeństwo? Jak to definiujecie? O odpowiedź jako pierwszego w tej części programu poproszę Mariana Kowalskiego.
Przede wszystkim jestem przeciwnikiem wpychania Polski w wojnę ukraińsko-rosyjską. Z tego konfliktu musimy się wymiksować, zwłaszcza że w Kijowie rządzi banderowski reżim. Już cynicznie zostaliśmy skonfliktowani z Rosją przez mocarstwa i płacimy cenę w postaci embarga na produkty rolne i różnych innych przykrości. Proszę Państwa, Polska nie może być popychadłem, nie może działać na telefon tak jak teraz. Prezydent nie może z dnia na dzień zmieniać stosunku do sąsiadów, tak jak to robi Bronisław Komorowski. Uważam, że Polska powinna być liderem regionalnym, wokół siebie skupiać państwa, które mają podobne zagrożenia i wyzwania. Przede wszystkim Węgry, Czechy, Słowację, a także Białoruś, dopóki tam jest jeszcze suwerenny prezydent. Nie może być tak dłużej, że polski prezydent nie dość, że kompromituje nas swoimi wybrykami w parlamencie japońskim, mówi w radio, że musimy dostarczać broń na Ukrainę, to jeszcze, jak mówię, zmienia z dnia na dzień stosunek do Rosji. Po Smoleńsku opowiadał, że mamy najlepsze relacje z Rosją i to od 1000 lat, tak? A nagle mówi, że musimy pana Putina pozbawić władzy. Ja nie pozwolę wepchnąć Polski do wojny z prostej przyczyny. Polska dzisiaj nie jest w stanie tej wojny wygrać. A jeżeli ma przegrać, to ja na takie interesy nie idę. Dziwię się, że prezydent Komorowski niestety zajmuje takie stanowisko. Uważam, że wojskowi, którzy go otaczają, to są ludzie mocno niepewni i nie wiem tak naprawdę, czy oni nadal są kierowani z Moskwy, żeby nas wpędzić w konflikt, czy z całkiem innych ośrodków władzy. Ponadto uważam, że Unia Europejska to jest już zgniły projekt i w zderzeniu z tak archaicznym bytem politycznym jak Rosja zamieniła się w całkowicie niekompatybilną jakość. Każdy tam gra już na własnym fortepianie, a Pakt Północnoatlantycki został zamieniony przez Putina w klub dyskusyjny. Uważam, że musimy budować własną pozycję, własną potęgę, własną armię i mieć przede wszystkim prezydenta patriotę, który rozumie potrzeby nowoczesnego państwa.
Dziękuję bardzo. Wykorzystał pan prawie cały swój czas, zostało 4 sekundy, więc bardzo niewiele. To samo pytanie kieruję do pana Pawła Tanajny.
Mickiewicz pisał, że Polska jest Chrystusem narodów. Ja myślę, że nowe pokolenie Polaków ma dosyć tej polityki, dosyć wizji Polski, która nie pilnuje swojego interesu, tylko ciągle poświęca się dla innych. Obecna klasa polityczna ma taką manię postsowiecką. Wcześniej byliśmy zależni od Związku Radzieckiego, teraz musimy być zależni od Stanów Zjednoczonych. Jakie korzyści uzyskaliśmy po interwencji w naszych wojsk w Iraku i Afganistanie? Zero kontraktów, zero taniej ropy, nawet wizy zostały po staremu. Jako prezydent postuluję prowadzenie polityki cynicznej i wyrachowanej, takiej, gdzie na pierwszym miejscu będzie nasz interes. Moja wizja stosunków z Rosją to oczywiście oficjalnie przyjaźń, ale zakulisowo powinniśmy działać tak jak Niemcy i Francja. Jeżeli będzie to potrzebne dla naszych celów gospodarczych, nawet sprzedawać Ukraińcom broń, aby utrzymać działania wojenne jak najdalej od naszego kraju.
Wobec Zachodu Polska powinna prowadzić również politykę bardzo racjonalną i pragmatyczną, tak żeby wykorzystać rywalizację, jaka jest między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Ja nie rozumiem, dlaczego dotychczas politycy nie potrafią tego wykorzystać, aby uzyskać dla nas lepsze kontrakty na broń i rozszerzenie baz NATO w Polsce. Czas na sprawną i korzystną politykę zagraniczną. Bądźmy pragmatyczni. W polskiej polityce zagranicznej powinien liczyć się zysk. Politycy mamią nas takim słodkim hasłem: zgoda i bezpieczeństwo. Benjamin Franklin mówił, kto rezygnuje z wolności dla bezpieczeństwa, nie jest godzien ani jednego, ani drugiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zostało 13 sekund. Ja przypominam wszystkim, że nie musimy wykorzystywać całych tych.
To ja może wykorzystam. Chciałem odpowiedzieć Januszowi Palikotowi, że myli się, oceniając, że wszyscy kandydaci oprócz niego są konserwatystami, a ja jestem, panie Januszu, najbardziej progresywnym kandydatem, więc proszę jakąś rewizję swoich poglądów w tym zakresie.
Ale to już wtedy, kiedy będzie na to czas. Pan wykorzystał 2 minuty. Kolejny kandydat Andrzej Duda. Jak pan jako prezydent, wykorzystując prerogatywy konstytucji, będzie chciał zapewnić nam, Polakom, bezpieczeństwo?
Szanowni Państwo, przede wszystkim musimy prowadzić własną politykę. Polityka płynięcia w głównym nurcie w kwestiach międzynarodowych, zadeklarowana przez Platformę Obywatelską Donalda Tuska w 2007 roku, kompletnie się skompromitowała. I to widać dzisiaj, kiedy przestaliśmy się w zasadzie liczyć na arenie międzynarodowej. No być może poza tym, że pan Donald Tusk dostał lukratywną posadę w Unii Europejskiej, z której niestety jak na razie dla Polski nic nie wynika. Musimy prowadzić naszą politykę, tworzyć własny nurt i w polityce europejskiej, i w polityce światowej. To nie jest kwestia tylko postulatu. Jesteśmy 38-milionowym narodem żyjącym w sercu Europy, w jednym z większych państw Unii Europejskiej. Mamy prawo do takiej polityki, mamy piękną historię, z której powinniśmy być dumni. Powinniśmy w związku z tym wychodzić z własnymi projektami na arenie Unii Europejskiej, współpracować z naszymi partnerami, ale jednocześnie nie pozwalać odbierać sobie tego, co nam się należy. Polska nigdy nie powinna się była zgodzić na to, żeby zaniechać pomocy publicznej dla polskich stoczni, bo w tym samym czasie Niemcy i Francuzi nie zaniechali pomocy publicznej dla swoich i dzisiaj ich stocznie są i cieszą się z tego, że w Polsce zniknęła konkurencja. Ale to była właśnie polityka tego rządu. My dzisiaj musimy wzmacniać polską dyplomację, tworzyć sieć diamentowych ambasad, jak ja to nazywam, po to, żebyśmy w tych krajach, gdzie mamy największe interesy, jak najlepiej funkcjonowali. To jest dzisiaj wielkie zadanie na przyszłość. My musimy budować wspólnotę z Polonią, bo oni mogą wesprzeć nasze interesy poza granicami. To jest coś, co w zasadzie dzisiaj nie jest realizowane, a w tym jest wielka rola prezydenta Rzeczypospolitej. My musimy odbudować polską armię, bo ona została zniszczona przez ministra Klicha przy milczeniu prezydenta Bronisława Komorowskiego, który dzisiaj chwali się, że w Polsce za jego rządów panuje bezpieczeństwo. Ja chcę powiedzieć jedno, jasno i wyraźnie. Musimy odbudować polską armię, musimy stworzyć obronę terytorialną, musimy odbudować polski przemysł zbrojeniowy. Na pewno się to nie stanie, jeżeli będziemy kupowali helikoptery poza granicami gotowe, a nie produkowali je w naszym kraju, bo tak się stało ostatnio, choć wiemy, że dwie firmy produkujące helikoptery w Polsce są. Musimy realizować własne interesy, to jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo. Andrzej Duda patrzy na zegar, był gong, także pan też wykorzystał cały swój czas. Janusz Palikot, jak pan będzie chciał zagwarantować Polsce bezpieczeństwo?
Proszę Państwa, to co przed chwilą powiedział pan Andrzej Duda, to jest taka kwintesencja konserwatywnego sposobu myślenia o polskiej niepodległości, o polskiej wolności. Bardzo dobrze, że to powiedział, bo dzięki temu mogę spróbować jeszcze raz wytłumaczyć zasadniczą różnicę między tym tradycyjnym patriotyzmem, patriotyzmem, który właśnie cechuje konserwę, a tym nowoczesnym, jedynym, który dzisiaj może odnieść jakąś sensowną rolę w budowaniu naszej niepodległości, naszej niezależności na następne pokolenia. Proszę Państwa, kiedy myśmy nie mieli własnego kraju przez ostatnie 200 lat i żeby go mieć, musieliśmy się zdobywać na ogromne ofiary. Inni zbudowali nowoczesne zasady polityki, oparte właśnie o kalkulacje, o interesy, o umowy, o to, czym się to opłaca. Tymczasem Polacy, którzy teraz od niedawna, od 25 lat, my Polacy od 25 lat mamy zaledwie swoje niezależne państwo, no kochamy nasz kraj taką miłością młodzieńczą, narwaną, trochę ślepą, która powoduje, że jesteśmy gotowi, tak jak to powiedział przed chwilą pan Andrzej Duda, no nie mierzyć sił na zamiary, czasami z gołymi rękami rzucać się na czołgi. I otóż to zasadniczo musimy zmienić. Właśnie nie silna armia, a silna gospodarka. Nie rezerwiści, a menadżerowie, finansiści, naukowcy i ludzie, którzy będą wymyślali patenty. Nie umowy polityczne, ale kontrakty gospodarcze. One zdecydują o tym, czy nasz kraj będzie niepodległy i silny. Silna Polska przez silną gospodarkę. Gospodarka, gospodarka, gospodarka po raz trzeci. Jeśli coś jeszcze ma w współczesnym świecie znaczenie, to kultura. Narzucanie norm kulturowych. I one właśnie są wielką szansą również Polski, bo Polska ma wspaniałych twórców kultury, nie potrafi nimi zarządzać, nie potrafi zbudować swojego wizerunku właśnie przez promocję kultury. Te dwie rzeczy, gospodarka i kultura, to nasza przyszłość, a nie armia, nie wojny, nie deklaracje, nie piękny, sentymentalny romantyzm, który cechuje konserwatywną prawicę w Polsce.
Dziękuję bardzo. Janusz Palikot, czas też wykorzystany w całości. Jacek Wilk.
Proszę Państwa, żeby prowadzić w ogóle politykę zagraniczną, trzeba ustalić sobie rację stanu, trzeba ustalić sobie swój interes narodowy, czyli po prostu powiedzieć sobie, gdzie Polska ma być za lat 50. Proszę Państwa, Polska nie jest mocarstwem, a to oznacza, że musi wchodzić w różne sojusze, żeby prowadzić politykę zagraniczną. Jesteśmy za małym krajem, żeby prowadzić samodzielną politykę zagraniczną, dlatego musimy zawierać różne sojusze polityczne, wojskowe, gospodarcze.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o Unię Europejską, musimy już myśleć o tym, co po Unii Europejskiej. Unia Europejska się najprawdopodobniej rozpadnie, ponieważ już jest tworem, który nie jest oparty na równowadze Berlin-Paryż, tylko już tej równowagi nie ma. Są coraz większe ciśnienia od środka, więc musimy myśleć o tym, co po. A zatem co po? Za 50 lat Polska powinna tworzyć sojusz z państwami przede wszystkim najbliższymi sobie, z naszymi sąsiadami. Umacniać właśnie porozumienia i polityczne, i gospodarcze z państwami położonymi między Bałtykiem a Morzem Czarnym, czyli koncepcja Międzymorza tak zwana. Jeśli chodzi o współpracę gospodarczą, powinniśmy stawiać na jak największą współpracę z Chinami. To jest największa potęga świata, która pragnie rozwijać swój handel, zwłaszcza z Europą, i możemy być częścią tego szlaku i się bogacić bardzo silnie właśnie na tym handlu z tą największą gospodarką świata. Proszę Państwa, jeśli chodzi o sprawy bezpieczeństwa, no musimy po prostu porozumiewać się z tymi, którzy takie bezpieczeństwo nam dają. Albo bazy amerykańskie w Polsce, a jeżeli nie, bo Amerykanie się wycofują z Europy, to swoje silne wojsko. Musimy stawiać przede wszystkim na swoje zasoby. I jeszcze jedna bardzo ważna dla mnie rzecz. My, Polska, Polacy, musimy wykorzystać ogromny potencjał Polaków mieszkających za granicą. Kilkanaście albo może nawet 20-30 milionów Polaków mieszkających za granicą. Dlatego postuluję wprowadzenie polonijnych okręgów wyborczych, a więc możliwości wybierania przez Polonię swoich przedstawicieli do Sejmu i do Senatu. Dzięki temu Polonia się będzie organizować dużo silniej, będzie miała łączność z ojczyzną, będzie miała większy wpływ na to, co się dzieje w Polsce i też większą siłę u siebie w kraju, a przez to Polska też będzie miała większy wpływ na te kraje.
Dziękuję bardzo. To był Jacek Wilk. Grzegorz Braun, jak pan jako prezydent będzie chciał zapewnić Polakom bezpieczeństwo?
Nie sposób nie zgodzić się z wieloma z tych zdań, które zostały wypowiedziane przez niektórych spośród moich szanownych kontrkandydatów i w związku z tym niektórych z Państwa z przyjemnością zapraszałbym do Rady Prezydenckiej, także w sprawach międzynarodowych. Tak, rzeczywiście trzeba po prostu prowadzić politykę suwerenną, realistyczną, opartą na rachunku strat i zysków, a zatem nie księżycową, opartą o sojusze zaoceaniczne, ponieważ one właśnie dzisiaj obnażają swoją wątłość. Unia Europejska jest po prostu narzędziem realizacji niemieckiej racji stanu w Europie, ze szczególnym uwzględnieniem Europy Środkowej. Pakt Północnoatlantycki, no pan Zbigniew Brzeziński w ostatnich tygodniach wyraźnie zakomunikował, że tu są dwie prędkości, są członkowie pierwszej i drugiej kategorii i my wiadomo, do której się zaliczamy. Tutaj buduje się nowy projekt geopolityczny. Nazywam go kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym. Tak, to jest ten słoń w menażerii, którego większość uczestników Tak zwanej debaty publicznej upiera się nie dostrzegać. Tak, owszem, roszczenia żydowskie wobec Polski mające charakter materialny, wycenione na sumę 60 paru miliardów w ciężkiej walucie, wysuwane przez lata przez diasporę żydowską, a w ostatnich latach także przez państwo położone w Palestynie. Te roszczenia muszą być odrzucone, zwłaszcza że towarzyszy im kampania oszczerstw wobec Polski. Polaków przedstawia się jako potomków morderców i rabusiów Żydów w II wojnie światowej. No i z tego jasno wynika, że prowadzenie polskiej polityki zagranicznej nie może być lekkie, łatwe i przyjemne.
Grzegorz Braun, dziękuję bardzo. Magdalena Ogórek, jak pani zapewni jako prezydent Polakom bezpieczeństwo?
Szanowni Państwo, w tym miejscu muszę przypomnieć, jeżeli analizujemy w tym kontekście tę kwestię, że artykuł 146 Konstytucji mówi nam jasno, że to Rada Ministrów prowadzi politykę zagraniczną, także w kwestii polityki zagranicznej, ale także obronności, to kolejny artykuł konstytucyjny, mamy tak zwany żyrandol, jak kiedyś zechciał to określić pan premier Tusk. Niemniej to, co uważam za najbardziej istotne i to, o czym Polacy mi mówią codziennie na polskich ulicach, to są relacje z Federacją Rosyjską, bo to one praktycznie nie istnieją. Nie stać nas na to. Wykreowaliśmy wizerunek dzięki różnym niefortunnym wypowiedziom polityków, Polaka, Polaków, rusofobów. Tak nie jest. Zdecydowanie się temu sprzeciwiam. Polacy chcą zgody, spokojnych relacji z wszystkimi sąsiadami, podkreślam, z wszystkimi. My nie możemy sobie pozwolić na to, by względem mocarstwa atomowego wymachiwać szabelką, a to czynimy. Chciałabym przypomnieć ostatnie słowa pana prezydenta, urzędującego pana prezydenta, który w jednym z ostatnich wywiadów powiedział, że musimy pokazywać Rosji, że się jej nie boimy. Trudno sobie wyobrazić to, w jaki sposób mamy pokazywać mocarstwu atomowemu, że się go nie boimy. Przypominam, że to jest mocarstwo, które ma doktrynę na prewencyjne użycie takiej broni. Proszę zobaczyć, wszystkie rozmowy, wszystkie ważne rozmowy na arenie międzynarodowej toczą się bez naszego udziału. Przy okazji orędzia i wystąpienia prezydenta w parlamencie ukraińskim przeszła ustawa honorująca UPA. To jest wyraźny sygnał, w jaki sposób jesteśmy traktowani. Nie rozumiem także obchodów zorganizowanych 8 maja, ponieważ wprowadziliśmy pewną konkurencję i summa summarum przylatuje do nas, mówiąc nieładnie do końca, w dyplomacji przylatuje do nas drugi i trzeci garnitur, natomiast wszystkie najważniejsze rozmowy będą się odbywały w Moskwie. Nawet prezydent Chin, który przylatuje na te obchody, później leci do Mińska. Sekretarz generalny ONZ, który przylatuje przeddzień do Polski, także leci później do Kijowa i do Moskwy. Wszystko dzieje się bez nas.
Dziękuję bardzo. To była Magdalena Ogórek. Ja tylko dodam, że Konstytucja w artykule 134 daje Prezydentowi zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi Rzeczpospolitej Polskiej, dlatego też pytałem o bezpieczeństwo w kontekście ewentualnych.
Ale na wniosek ministra obrony narodowej.
Tak, ale rzeczywiście tak jest, ale rzeczywiście jest też zwierzchnikiem.
Czyli bez ministra nie może być zwierzchnikiem bez tego wniosku, tak?
Dziękuję bardzo. To była Magdalena Ogórek. Adam Jarubas, jak pan chciałby zapewnić Polakom bezpieczeństwo?
Jesteśmy wielkim, silnym narodem w Europie. Powinniśmy mieć tego świadomość. Rolą prezydenta jest jednoczyć Polaków, bo tylko wtedy możemy odnosić sukcesy. Bezpieczny kraj to kraj, który ma przyjaciół blisko, a wrogów daleko. Kiedy kilka tygodni temu powiedziałem Bocsánat szeretnék kérni a magyar barátainktól, to znaczy przepraszam was, bracia Węgrzy, to był mój protest na obcesowe przyjęcie przez polityków POPiSu węgierskiego premiera w Polsce. Bo jeśli chcemy, żeby nas traktowano poważnie, z szacunkiem, Niemcy, Amerykanie, Rosjanie, to i my musimy poważnie traktować takie kraje jak Węgry, Słowaków czy Czechów. A myśląc o bezpieczeństwie, o polityce zagranicznej, zwróćmy uwagę na nasze relacje z sąsiadami. Z Rosją niemal wrogie, z Białorusią niechętne, z Litwą, Niemcami, Ukrainą mamy taką udawaną przyjaźń. Zapytacie Państwo, dlaczego udawaną? Niemcy, gdyby faktycznie mieli przyjazne stosunki z Polską, nie wybudowaliby z Rosją ponad naszymi głowami gazociągu północnego, godzącego w nasze interesy. Czy Litwa przyjazna zamykałaby polskie szkoły na Wileńszczyznie? Czy przyjazna Ukraina w parlamencie 2 godziny po wyjeździe naszego prezydenta przyjmowałaby uchwałę gloryfikującą żołnierzy UPA, którzy odpowiadają za rzeź na Polakach na Wołyniu? Te fakty miały miejsce, dlatego powinniśmy prowadzić propolską politykę zagraniczną opartą o interes narodowy. Kraje pomiędzy Rosją a Niemcami powinny trzymać się razem. Powinniśmy oczekiwać partnerskich relacji ze Stanami Zjednoczonymi, doprowadzić do tego, żeby powstały bazy NATO w Polsce, w Polsce Wschodniej, zwiększać obronność poprzez zwiększanie liczby żołnierzy pod bronią i produkować wyposażenie dla polskiego wojska w fabrykach na terytorium naszego kraju. Pokój nie jest wartością daną raz na zawsze, dlatego jest to punkt pierwszy mojego programu.
Dziękuję bardzo. Adam Jarubas, jako przedostatni w tej części naszej debaty głos zabierze Janusz Korwin-Mikke.
Cieszę się, że wszyscy przedstawiciele prawicy zajmują w miarę realistyczne stanowisko, a nie tylko prawicy zresztą. Natomiast chciałem tutaj uświadomić panią Magdalenę Ogórek i pana Mariana Kowalskiego, że to nie polscy wojskowi chcą walki z Rosją, tylko to są sterowani przez niektóre kręgi, podejrzewam niektóre kręgi w Stanach Zjednoczonych, które są dość dobrze uzbrojone. I te kręgi prą do wojny i chcę przypomnieć wiekopomne słowa pana Radosława Sikorskiego, który tam przypomniał, że my świadczymy Stanom Zjednoczonym <clears throat> usługi seksualne, prawda? I niestety było to bardzo realistyczne stanowisko. On to mówił Rozmowie podsłuchanej, prawda? Więc mówił szczerze. Szkoda, że sam te usługi świadczył w oficjalnych rozmowach. Otóż, jeżeli Amerykanie chcą się posłużyć Ukrainą do walki z Rosją, to jest oczywiste. To jest oczywiste. Natomiast Polska nie powinna się w spór między dwoma bratnimi prawosławnymi narodami mieszać, tylko powinna ogłosić neutralność, co mogłoby uratować pokój światowy, bo ci ludzie prą do wojny światowej, żeby powiedzieć jasno. Jeżeli w Ameryce wygrają neokonserwatyści, znaczy republikanie, w nich neokonserwatyści, a w Polsce prezydentem będzie pan Duda albo pan Komorowski, to mamy trzecią wojnę światową jak amen w pacierzu. Bo ci ludzie się wysługują przecież Berlinowi, Waszyngtonowi, znaczy pan Duda Waszyngtonowi raczej. I tam są, to oczywiście, tam Ameryka ma, część, powtarzam, Amerykanów ma cel, żeby zrobić tę wojnę światową, póki jeszcze Rosja i Chiny nie są silniejsze od Stanów Zjednoczonych.
Dziękuję bardzo. 26 sekund zostało. Janusz Korwin-Mikke tyle wykorzystał swojego czasu. Jako ostatni w tej części programu Paweł Kukiz.
Ja chciałbym nawiązać, tutaj pan Paweł Tanajno nawiązał, zacytował wiersza Adama Mickiewicza. Ja chciałbym zacytować słowa wnuka polskiego innego wybitnego klasyka, pana Sienkiewicza juniora. Polska istnieje tylko teoretycznie. I w tym kontekście, wie pan, pytanie o zagraniczną politykę, o obronną politykę i bezpieczeństwo, no to jest jakby, nie brzmi zbyt poważnie. Naturalnie, jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej w pierwszej kolejności zadbałbym o odbudowę polskiej armii, o odurzędniczenie armii polskiej. Mam 33 tysiące żołnierzy szeregowych, ogromną przerost administracji w postaci generalicji i pułkowników. Kadra jest najważniejsza, bo broń sama nie strzela. To jest podstawowa sprawa. Nie wolno też manipulować kadrą poprzez ustawy emerytalne, co jest w tej chwili czynione. To jest bardzo ważna sprawa. Mówimy, to troszeczkę zahaczał o kolejną sprawę, mianowicie o ekonomię i sprawy o ekonomię. Więc należy zbroić armię w polską broń. Mamy świetną broń modułową produkowaną w Radomiu, mamy Raguna. Tutaj właśnie to jest broń taka 9 mm rewolwer. Panie prezydencie, mniej szoguna, więcej Raguna. To jest mój taki postulat. Jeśli chodzi o politykę zagraniczną, zgadzam się i z panem Januszem, i z panem Wilkiem. Jeśli z panem Wilkiem w szczególności o upodmiotowienie Polonii. Ja bym do tego dodał jeszcze staranną selekcję dyplomacji. To nie może być tak jak dzisiaj, że dyplomatą jedzie się tak jak na przykład pan Arabski na zsyłkę czy w tym kontekście. To mają być starannie wyselekcjonowani ludzie, którzy dbają o to, by powstało za granicą lobby. 30 milionów Polaków. My możemy być silniejsi od Żydów, a propos Żydów, panie Grzegorzu. To jest podstawowa sprawa. Nie powinniśmy wychodzić przed szereg. Absolutnie. Nas nie było w Mińsku, proszę pana.
Jakim te wszystkie propozycje dostarczania broni na Ukrainę to graniczy ze zdradą stanu.
Musimy postawić kropkę.
Ja
Bardzo dziękuję. Paweł Kukiz. Ponieważ Janusz Korwin-Mikke nie wykorzystał 26 sekund, chciałby pan je teraz wykorzystać?
chciałem właśnie. No chcę właśnie wykorzystać i właśnie zacząłem wykorzystywać. Oczywistą jest, że musimy zwiększyć liczbę żołnierzy do 100 tysięcy czynnych żołnierzy. Tak rozumiem, wszyscy się tutaj zgadzamy.
Tak jest.
Tutaj. Natomiast co do Ukrainy, chciałem przypomnieć, że liczba Ukraińców przez rok, która żyją niechęć do Rosji, wzrosła z 16 do 25%. Czyli 75% Ukraińców nie żywi żadnej niechęci do Rosji. Pytam się, dlaczego my mamy tutaj się interweniować i bronić Ukraińców?